Dzięki współpracy z C S G O Skinsem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie dziesięć skinów o łącznej wartości ponad czterystu pięćdziesięciu dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum dwa dolary z kodem Lamianekk. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na tym kanale. Jak widać, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skinsie. Na sam start przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. E, dzisiaj przejdziemy sobie do skrzyneczek, albo bardziej do prezencików, tutaj ustrzel skina. E, no i potwieramy sobie troszkę jeszcze bardziej świątecznie, e, prezenciki, aczkolwiek rok nam się kończy, już bliżej Sylwestra niż świąt. E, no ale jakoś to umknęło mi z głowy, żeby sobie te prezenciki pootwierać. Mieliśmy dwadzieścia tysięcy, e, punkcików, niecałe, także troszkę prezentów sobie pootwieramy. Zaczęliśmy od pięćdziesięciu złotych, e, więc sobie sprawdzimy, co my tutaj ciekawego sobie dropniemy, e, za te dwadzieścia tysięcy punkcików. E, no mam nadzieję, że za jakieś piętnaście złotych nam się uda uzbierać, aczkolwiek będzie ciężko. Jak widać, po ośmiu tysiącach mamy pięć złotych dopiero. E, no, kurde, jakbyśmy trafili takiego, e, Violet Daimyo <laughs> albo takiego Shallow Grave'a, no to już by było coś, ale no niestety, jak widać, e, szczęścia nie mamy. O proszę, emeczka jakaś była za cztery pięćdziesiąt, ale nie zdążyłem zwrócić uwagi, co to była za emeczka, bo tak szybko tutaj skipnąłem. E, no a później pójdziemy sobie zrobić jakiegoś taniego case battle'a za te siedemdziesiąt złotych. O, A W P Acheron, e, więc bardzo ładnie. O, Obrzyn Ap-, Apokalipto. E, więc dobra, ale są tutaj ładne skinki z tych prezencików. E, możecie się pochwalić niżej w komentarzu, co tam wam leciało z tych prezencików. Chętnie sobie poczytam. Teraz sprawdźmy sobie kolejne, zero siedemnaście. I to był ostatni prezencik, nie mamy ammo, a tutaj można od, y, stu chyba, jeśli się nie mylę. Tak, jak widać można tutaj od stu, także, e, no niestety teraz sobie nie zrobimy tego, więc trzeba udać się na Case Battle'a. E, no i stwórzmy sobie jakiegoś Case Battle'a może za czterdzieści złotych, a następnie stworzymy sobie Case Battle'a za resztę. Jeśli uda nam się wygrać, no to będzie fajnie, jeśli nam się nie uda wygrać, no to niestety będzie lipa. E, weź-, weźmiemy sobie Toolboxa, Uspa i Gloczko, to są bardzo faj-, bardzo fajna skrzyneczka to jest. E, Medium Case'a, o, Chocolate Case też jest bardzo fajny z tych niższej półek cenowych. E, Anime Case może być Indirected, Elemental Craft Stickers. E, weźmiemy sobie tą skrzyneczkę i może dopchniemy Ultra i jeszcze jakąś, niech będzie płyta na sam koniec, więc płytkę sobie spróbujemy. E, weźmiemy sobie Underdoga na czterech graczy.
No i sprawdźmy sobie, co nam tutaj ciekawego wyleci. E, Z tych dziewięciu skrzyneczek gramy underdoga, także chciałbym wygrać sobie bitwę. Ktoś zdążył dołączyć, Dajo, pozdrawiamy bardzo serdecznie, byłeś szybszy od botów. <laughs> Oby komuś z nas coś ciekawego poleciało. Dobra, Dajo już dropi sobie ciekawego skinka. E, No i bardzo nam tutaj zawyża wszystko i teraz reszta też sobie zawyża. Dobra, no powiem tak, zwycięzca po dwóch skrzynkach na pewno ma profit. Jaki to będzie profit? Przekonamy się zaraz. Ile będzie tego profitu? Oby jak najwięcej. E, czterdzieści trzy wydaliśmy sobie, a tutaj już mamy prawie osiemdziesiąt złotych dla wszystkich, także bardzo sympatyczne otwarcie się szykuje. Sprawdźmy sobie, co teraz. A W P Kapilara, no git, git. Dobra, teraz nie poleciało nam nic ciekawego. E, niestety było szybkie cięcie. No i powiem wam, że chyba wygrałem tą bitwę, aczkolwiek poczekajmy, bo jednak skrzyneczki z płytami mogą nas tutaj zaskoczyć, ale tak się nie dzieje. Tym razem sto trzynaście złotych sobie zgarniamy w tej bitwie. E, No i mamy sto czterdzieści pięć złotych na ostatnią bitewkę. Także no zaszalejemy sobie troszkę, jakby to powiedzieć, G dwa Case. Dobra, troszkę za dużo, ale niech będzie. A K czterdzieści siedem Case. E, weźmiemy sobie A W P Case, M cztery Case, e, Lovely Case razy dwa niech będzie, to jest bardzo fajna skrzynka. U S P i Glock Case'ik. No i teraz weźmiemy sobie te najtańsze tutaj. Czy uda nam się jeszcze jedną wepchnąć? Uda nam się jeszcze raz wepchnąć. dwanaście skrzyneczek, tym razem zagramy sobie standarda. E, No i lecimy od najdroższych skrzyneczek, także najlepiej jakby nam właśnie na samym początku coś poleciało, bo później będzie strasznie ciężko odrobić. E, sprawdzamy sobie, co nam poleci z G dwa Case'a, e, i czy to będzie coś dobrego. five seven Angry Mob, ale tutaj leci M cztery jeden z Hyper Beast Michaelowi. E, także zwycięzcę tego battla niestety już raczej znamy, będzie strasznie ciężko odrobić. E, no ale poczekajmy do samego końca, no może z Lovely Case'a coś by poleciało na low procentach, no poczekajmy, poczekajmy, bo to wiecie, niby, niby są te procenty, ale jednak czasami potrafi zaskoczyć. O właśnie, na przykład takim Muertosikiem, ale to i tak jest jeszcze czterdzieści, pięćdziesiąt pięć złotych straty, no i niestety ten Uspik Cyrex nam w tym nie pomoże, nie ułatwi. E, także no raczej sobie przegramy tą bitwę, a ja w tym materiale chciałbym wam podziękować za oglądanie. E, przypomnieć, że wchodząc w pierwsze linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. No i co jeszcze bym chciał wam powiedzieć? Stawcie sobie komentarzyk, ponieważ możecie zgarnąć skinka. Wpadnijcie w drugą linkę w opisie, ponieważ tam macie konkursik na koskę. E, losowanie odbędzie się już we wtorek, czyli za dwa dni, kiedy oglądacie ten materiał. E, o piętnastej zero zero w Sylwestra dokładnie, także zapraszam do udziału. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Siemanko.